Mamy siły już walczyć z tym rowem. Włączyliśmy 3 pompy. Walczymy już od momentu, jak zrobili ten unijny rów. Walczymy, żeby nam ktoś pomógł, żeby nam nie zalewało działek. Ja rozumiem, że jest śnieg, że to spływa, ale proszę pana, tam przepompownia nie włączona, bo jest dzisiaj niedziela. Nie ma kto nam pomóc. My po prostu nie wiemy, co mamy robić. Ja już wydzwoniłam wszędzie. Aha, mam nie płakać, ale po prostu ja już nie mam siły.
On jest podłączony pod ulicę. Tłumaczono, że on ma tylko zbierać wodę z ulicy, a nikogo nie obchodzą działki.
A wcześniej był ten rów?
A wcześniej była założona faszyna, był rów chłonny i odpływowy dokładnie. A teraz jest położona membrana, są położone żwir, darnia i ten rów zamiast funkcjonować, to on został wypłycony. On został co najmniej 60 do 50-60 cm zrobiony wyżej, jak był poprzedni. I stąd jest problem z działkami. To jest, ja nie mówię, ja się pytałem, byłem w urzędzie miasta u pana Szczobrego, prezydenta, i powiedział, że ten rów ma odbierać wodę nieczystości, jak przyjedzie samochód.
Jaki skutek? Mhm. Z ulicy.
Tak. A działki nas ich nie
A co z działkami?
Lali z domu wodę.
obchodzą.
W tej chwili żeśmy tam założyli trzecią pompę, dokupiliśmy, żeby ona wypompowywała, bo dwie pompy nie nadążyły. Trzecia, ale teraz nie ma gdzie odpływać. I znowu będzie zaraz zalane mieszkanie. Tak, bo tu już położyliśmy dykty tam. Ja już nie chcę łazić, bo już mam wszystko mokre i nogi, i wszystko. O. No tu jeszcze nie ma wody w domu, ale już tu cały czas szmaty kładziemy, już do progu dochodzi. Parę minut jeszcze będzie się pompować, to będzie pełno. Bo tu wiadomo, że schodzi z działki woda, bo wszędzie jest woda, śnieg, schodzi, wiadomo, ale żeby to było, nam chodzi o to, żeby odpompowali to wszystko, żeby po prostu my włączymy pompę, żeby pompa chodziła, żeby woda zeszła, ale żeby rów odbierał, bo tak to wszystko pójdzie.
Żeby rów odbierać.
Wiadomo, że to tyle 10 lat działki były budowane temu, nikt nie wiedział, że oni tak rów zrobią, przecież by się podniosło ten domek wyżej.
Zrobiony jest druga pompa, bo jedna nie odbierała.
No, mówiłam właśnie.
A dzisiaj już nawet proszę zobaczyć, nawet już dwie nie odbierają, nawet trzecia jest z tamtej strony domku też nie odbiera, już nie zdążą.
3 pompy nie odbierają. Też. Nie ma, bo nie ma gdzie woda wypływa.
Wszystko zostaje zalewane. Wina cały czas podkreślam, wina dzisiejszego pompowania i tego rowu, co jest zrobiona membrana. Ten, co projektował, podejrzewam, że chyba był bardzo mocno zadymiony. Powtarzam, był mocno zadymiony, nie wiedział, jak się życie układa.
A ja dzwoniłam wszędzie, do wodociągów, do tego, do kryzysowego tego takiego, co jest, nie? Nikt nie odbiera telefonu, mówią niedziela, nie ma nikogo, nie ma nikogo, kto by pomógł. Ja się pytam tego pana w wodociągach, czy proszę pana, jakby zalewało miasto, czy coś, to nie ma kogoś, kto by ludziom pomógł? Nie wiem.
A powiedzcie mi, ile razy was już zalało tutaj?
Kiedy jest duży opadek śniegowy, czy duży deszcz, większy deszcz, wypływa, nie mieści się w rowie, ze względu na tą kochaną membranę, tą gumę, wypłycenie rowu, wylewa na działki. To nie tylko mnie, powtarzam, tylko ode mnie w dół.
I tam sąsiad idzie i tak samo jak oni nie mają z tamtej strony ulicy ma i oni mają taki sam, że też tam im z tamtej strony rów nie odbiera i tak samo zalewa im działki.
Wracaj, wracaj.
Tak się ucieka. Także to jest nie tylko nasz problem, nie tylko nasz, tylko to jest wszystkich działkowiczów problem.
Nie zalewa się?
Tutaj ludzie w ogóle już nie chcą na działki przychodzić, bo mówią po co? Kajaki kupić.
Powtarzam jeszcze raz, jest źle zrobiony rów. Nie trzymajmy się do przepisów unijnych. Kochani panie prezydencie Żmurkiewiczu, nie trzymajmy się spraw unijnych. Utrzymajmy się spraw życia, życiowych. Nie mi, bo ja mogę pożyć jeszcze parę lat i umrę, ale to sytuacja zostanie. Kochani urzędnicy Świnoujścia i Unii, zlitujcie się nad działkowiczami i sprawę weźcie w swoje ręce.
Prośba, żeby nareszcie nam pomogli, żebyśmy my mogli spokojnie pożyć, a nie zawsze płakać.
To jest niby główny kolektor, który powinien odbierać tą wodę z tam, z rowu, co z Grunwaldzkiej, z szosy i powinien, jeszcze raz powtarzam, powinien odbierać z działek też, bo tak za Niemca było robione. I kto myślał trzeźwo i dokładnie, tak zrobił. I teraz proszę, jak wysoko woda stoi, że nie widać przelewu, nie widać otworu. Ponad otworem jest ponad 10 cm wody, ponad otworem. A otwór ma średnicę około pół metra, 50 cm, 45 gdzieś powiedzmy. I ten otwór leci pod ulicą i idzie, proszę Państwa, do tego zbiorniczka. Tam, tutaj, pod spodem.